Rozarium, które jak wcześniej zakładano miało powstać w Parku Traugutta, zostanie utworzone na terenach rekreacyjnych w Parku nad Ochnią, co jest powodem zmiany lokalizacji.
Jeśli chodzi o Rozarium, ostatnio dochodzimy do wniosku, że to, co było planowane, że w parku, w tej części południowej parku, że to nie jest dobre miejsce, bo tam jest dużo drzew, wymagałoby zrobić duże wycinki, a taka enklawa drzew w środku miasta jest potrzebna i że bardzo dobrym terenem jest jakby tutaj tereny przy parku nad Ochnią, gdzie są otwarte, dobrze naświetlone, a róże potrzebują relatywnie dużo światła, ale to będzie rozważane w ramach takiego projektu unijnego, że tego rzeka Ochnia zielona od miasta. To będzie się z wielu elementów składał, między innymi Rozarium.
W Parku Traugutta natomiast zmodernizowany będzie m.in. plac zabaw dla dzieci. Radna Agnieszka Wyroślak pytała podczas sesji, czy w ramach rewitalizacji Parku Traugutta możliwe będzie wybudowanie większej liczby miejsc parkingowych przy Miejskiej i Powiatowej Bibliotece Publicznej od strony sądu i prokuratury rejonowej w Kutnie.
No nie wiem, czy tam się uda wygospodarować chociażby jeszcze z tego jednego szczytu biblioteki, żeby tam troszkę zmniejszyć, jakoś rozwiązać, przesunąć troszkę. Tam, trudno mi powiedzieć, tam ktoś musiał, jakiś projektant by troszkę popatrzeć sobie na ten teren.